Poproszę pierwszy slajd. W 1978 roku Jacek Kaczmarski napisał utwór Mury. To był utwór o nieufności do wszelkich masowych ruchów. I wkrótce ta piosenka stała się symbolem walki z reżimem i też zagrzewała do walki o wolność, taką szeroko pojętą. I tak jak to bywa z ważnymi tekstami, tak też się stało z tekstem Murów, że one zaczęły żyć swoim życiem. Śpiewano Mury w czasie stanu wojennego, ale ostatnia zwrotka, która pierwotnie brzmiała tak. <clears throat> Mury rosły, łańcuch kołysał się u nóg, została zamieniona na tekst. Mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. I mimo tego, że Jacek Kaczmarski wielokrotnie dementował, że to nie jest pierwotny tekst, to i tak śpiewający tłum śpiewał to właśnie w taki sposób.
I ta pieśń, ten song czasami też był używany do tego, żeby podsycać nienawiść między ludźmi. Bo to, co jest obrazem nieufności do ruchów masowych, może zostać wykorzystane do budowania murów między sobą też. I choć czasy się zmieniają i zmienia się podejście też do wielu rzeczy, to nadal myślę, że mamy tendencję do budowania różnic między sobą, do budowania murów. Czasami są to mury z betonu, czasami z ogrodzenia, czasami z drutu kolczastego, czasami są to nawet takie mury niewidzialne w naszych sercach, w naszych umysłach, zbudowane z naszych myśli, przekonań, z naszych postaw. I takie mury oddzielają nas od siebie nawzajem, dlatego że zbudowane są na fundamencie bardzo często niezrozumienia przekonań drugiej osoby czy opinii drugiej osoby. Wynikają z takiej tendencji do tego, że każdy z nas myśli, że ma rację. Tacy po prostu już jesteśmy. I to ma też taki charakter ogólnoludzki, ale też w domach często. Zobaczcie, jak spieramy się czy kłócimy się o różne rzeczy, bo wydaje nam się, że ja wiem lepiej. Pojawia się więc pytanie, kiedy i dzięki komu może się to skończyć, budowanie tych murów? Czy możliwe w ogóle jest rozebranie muru właśnie wrogości, inności, różnych opinii, tak żeby wszystko to, co zostało rozdzielone murem, żeby stało się jednością? I odpowiedź na to pytanie możemy znaleźć w liście apostoła Pawła do Efezjan. I apostoł Paweł napisał ten list, gdy sam znajdował się za murem, bo w tym czasie czekał w więzieniu na proces. Był za murem i pisał do ludzi, którzy wnoszą czy wznoszą mur między sobą. I będę czytała fragment właśnie z listu apostoła Pawła z drugiego rozdziału, od 11 na początku do 13 wersetu. Dlatego pamiętajcie, że wy, niegdyś poganie z pochodzenia, zaliczani do nieobrzezanych przez tych, którzy nazywają się obrzezanymi, od znaku dokonanego ręką na ciele, żyliście bez Chrystusa. Byliście odcięci od wspólnoty Izraela, obcy przymierzom związanym z obietnicą bez nadziei i bez Boga na tym świecie. Jednak teraz w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy dzięki krwi Chrystusa.
Chrześcijanie 2000 lat temu byli podzieleni, targały nimi konflikty i niedomówienia. I jak z tego fragmentu wynika, one dotyczyły spuścizny i funkcjonowania chrześcijan pochodzenia żydowskiego i chrześcijan pochodzenia pogańskiego. Żydzi od wieków byli dziedzicami Bożych obietnic. Przez patriarchów, proroków, przez królów, kapłanów mieli kontakt z Bogiem, mieli swoje święta, mieli swoją świątynię, swoje prawo, przykazania, przymierze i wszystko to sprawiało, że mieli pewność, że są blisko Boga, bardziej niż ktokolwiek inny. Ale byli też poganie w tym czasie. Oni przyszli znikąd, to była zupełnie inna kultura i też chcieli być blisko Boga. Poganie widzieli, że bardzo różnią się od Żydów. Myślę, że czuli się inni, na pewno różni, bo mieli zupełnie inną spuściznę kulturową, filozofów, sztukę, poglądy oparte na kulcie ciała, umysłu. I zobaczcie, stykają się dwa różne narody. I pojawił się dylemat. I ten dylemat tkwił w tym, jak siebie nawzajem traktować. Kto z nich ma rację? Czy do kościoła można wprowadzić sposób myślenia taki pogański dla Żydów, czy może bardziej należałoby się opierać na 613 przykazaniach, ludzie się powinni obrzezywać, bo w tamtych czasach, też przypomnę, bo pewnie wiecie, bycie bogobojnym Żydem warunkowało bycie dobrym Żydem wierzącym w Jezusa. To było równoznaczne czy jednoznaczne. A więc pomiędzy pierwotną społecznością Żydów chrześcijan a poganami chrześcijanami były spory na ten temat i one sprzyjały budowaniu między nimi muru. Muru inności, bo tak już jest, że tak różni od siebie mamy tendencję do budowania murów między sobą. Ich mur zbudowany był z inności i z przekonań, że to ja jestem bliżej Boga. I w tym tekście, który czytałam, jest fragment, w którym odnajdujemy porównanie do muru, który na terenie świątyni jerozolimskiej. Poproszę kolejny slajd. Jeszcze kolejny. Ten mur na terenie świątyni jerozolimskiej oddzielał dziedziniec zarezerwowany wyłącznie dla Żydów od obszaru dostępnego dla nieżydów.
Dzisiaj w jednej z głównych sal muzeum w Konstantynopolu jest właśnie taki kamień graniczny ze świątyni w Jerozolimie. I on stał właśnie pomiędzy dziedzińcem Żydów i dziedzińcem pogan. I on ostrzegał, że jeśli ktoś z nich odważy się przekroczyć tą granicę, to spotka go śmierć. A więc mur między Żydami i nieżydami. Mur niechęci i wrogości. Mur wzajemnego niezrozumienia. Ale wszystko to zmieniło się wraz z przyjściem na świat Jezusa Chrystusa i służbą Jezusa Chrystusa. Bo Jezus rozebrał mur oddzielający nie tylko człowieka od Boga, ale też mur oddzielający Żyda od poganina. Okazało się, że tradycja, religia nie warunkują wejścia w relacje z Bogiem i spotkania z żywym Bogiem. Mogłabym powiedzieć, że Jezus usunął ten wielki kamień graniczny z drogi, żeby wszyscy ludzie mieli otwartą drogę do Boga Ojca. Bo bycie bliżej Boga wynika z tego, co zrobił Jezus na krzyżu dla każdego z nas, że odkupił nasze grzechy, umierając za nas i zmartwychwstał. Jezus zatem usunął mur, pokazując, że prawdziwa wartość człowieka wierzącego wynika nie z przynależności do religii czy do kościoła, ale z żywej relacji z Jezusem. Pomyślmy, w starożytnym świecie to nie było takie oczywiste przyjąć taką prawdę. Oni zupełnie inaczej myśleli. Może myślimy, ale my żyjemy w zupełnie innym świecie, w zupełnie innych czasach. Ale zobaczcie, jak często my się zastanawiamy nad tym, jak skutecznie mówić Ewangelię, jak mówić o tym, że Bóg jest dobry, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy jest tyle kontrowersji różnego rodzaju. A więc zarówno starożytny Kościół, jak my dzisiaj, myślę, że to, czy oni, czy my, to nie zmienia faktu, że my nadal mamy tendencję do tego, żeby stawiać mury między sobą. Nawet kiedy patrzymy na historię naszego kraju, to widzimy, że całą swoją tożsamość narodową bardzo często czerpaliśmy z walki o wolność. Czerpaliśmy i czerpiemy, myślę. I jest to dla nas chlubą. Ja do dzisiaj pamiętam wierszyk z przedszkola. Kto ty jesteś, Polak mały? Jaki znak twój orzeł biały, gdzie ty mieszkasz między swemi? W jakim kraju? W polskiej ziemi. To był wierszyk, taki katechizm małego Polaka, ale ja do dzisiaj go pamiętam, bo on dał mi tożsamość i miłość do kraju.
Dlaczego mówię o tym przykładzie? Bo tak naprawdę my też mamy swoją tożsamość, tożsamość chrześcijanina. I wielu z nas tą tożsamość określa przez opozycję do innych religii i do innych kościołów. Ja chodzę do tego kościoła, a ty do tego. Mój jest bliżej Boga, a twój? Czy to są znajome komunikaty, które gdzieś słyszycie albo może toczycie w swojej głowie? Jeśli tak jest, to musimy uważać, dlatego że tego rodzaju komunikaty, one warunkują różnice między nami. I dalej, kiedy czytamy kolejne wersety, teraz będę czytać od 14 do 17, czytamy tak. On bowiem jest naszym pokojem. On z dwóch grup ludzi uczynił jedną, gdy kosztem swego ciała usunął wrogość, mur podziału, który je rozdzielał. On zniósł prawo oparte na przykazaniach, by wnosząc pokój, stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka i obu pojednać z Bogiem. W jednym ciele, przez krzyż, na którym zniszczył wrogość. A gdy przyszedł, ogłaszał pokój, niósł go wam, pochodzącym z daleka, podobnie jak tym pochodzącym z bliska. Czytamy, że Jezus przyszedł obalić mur wrogości oddzielający nas od Boga, mury oddzielające nas od siebie przez wprowadzenie między nas pokoju. Dwóch chrześcijan, baptysta i prezbiterianin, mieszkało w jednym domu. Przestali odzywać się do siebie wiele lat temu, bo pokłócili się o to, który z nich lepiej wypełnia Boże plany, Boże powołanie. Pewnego razu zmuszeni byli naprawić swój dach, ponieważ przeciekał. I każdy z nich pracował po swojej stronie dachu. Ale w końcu musieli się spotkać na szczycie tego dachu i pracować wspólnie. I wtedy spojrzeli sobie prosto w oczy i jeden z nich powiedział: wiesz, byliśmy po prostu głupi, kłócąc się przed laty, kto z nas lepiej wypełnia Boży plan. Zapomnieliśmy, że z pewnością Bożą wolą jest, byśmy żyli w pokoju i współpracowali ze sobą. Czasami stawiamy mury między sobą w rodzinie, w kościołach, w narodach, między oponentami. Zza tych murów ostrzeliwujemy siebie słowami, tak jak wrogów. Słowami, które ranią, po których czasami nie chcemy mieć ze sobą nic wspólnego. I tak żyjemy z dnia na dzień. Obcy, odlegli.
Tymczasem zapominamy, że jeśli wyznajemy wiarę, że Jezus Chrystus, Syn Boży, wykupił nas od grzechu na krzyżu, to dzięki Niemu jesteśmy zjednoczeni, jesteśmy jednością. Co to znaczy? To znaczy, że jesteśmy połączeni przez ofiarę Jezusa, już nie obcy, już nie odlegli, ale bliscy sobie, razem. Bo choć lubimy myśleć o sobie, ja mam rację, ja wiem lepiej, ja jestem bliżej Boga, to wszyscy jesteśmy grzeszni, omylni, zdarza nam się robić źle, bo wielu z nas po prostu jest grzesznych, tak? Wielu z nas robi chybiając celu, tak? Każdemu z nas po prostu wiele brakuje do ideału. Bez przyjęcia Bożej łaski nie możemy przyjść do Boga, do siebie nawzajem, zrozumieć siebie i też dogadywać się pomimo różnic. Łaskę uosabia osoba Jezusa Chrystusa, który zdecydował się oddać życie za ciebie, za mnie. W ten sposób zapłacił cenę za grzech, wykupił go, oddał swoje życie za moje życie, za twoje życie. Dzięki temu dzisiaj możemy być właśnie blisko Boga. Każdy z nas zależny jest od łaski Bożej i ofiary Jezusa Chrystusa. I ta świadomość powinna budować naszą tożsamość i dawać odniesienie w relacjach z ludźmi. Mamy więc do wyboru budowanie tożsamości wynikającej z różnic i odmienności lub budowanie tożsamości wynikającej ze świadomości bycia dzieckiem Bożym. Pierwsza tożsamość tak naprawdę buduje mury między nami i oddziela nas od siebie. To tak jakbyśmy stali po dwóch przeciwnych stronach muru. Druga tożsamość dziecka Bożego wnosi pokój i poczucie jedności. Bo Jezus jest tym, który z różniących się od siebie może uczynić nas bliżej siebie. Apostoł Paweł nawiązuje do ważnego wtedy dla Żydów słowa, do pokoju. Ja myślę, że dzisiaj to też jest towar deficytowy, pokój. Hebrajskie słowo shalom oznacza nie tylko pokój, ale też odpocznienie, wolność, pojednanie, wspólnotę, harmonię, sprawiedliwość, integralność i prawdę. Zwróćmy uwagę, że wszystkie te elementy to jakby wyznaczniki i wskazówki tego, jak osiągnąć pokój. Ciekawą rzeczą jest, że one są czynne w działaniu. To nie są rzeczy, które zstępują z nieba i je mamy. Je trzeba w jakiś sposób wypracować.
I będę czytać dalej. Popatrzmy, co apostoł Paweł mówi dalej. Od wersetu 16 do 22. Skończyliśmy wnosząc pokój, stworzyć w sobie samym i z dwóch jednego nowego człowieka i obu pojednać z Bogiem w jednym ciele, przez krzyż, na którym zniszczył wrogość. A gdy przyszedł, ogłaszał pokój, niósł go wam, pochodzącym z daleka, podobnie jak tym pochodzącym z bliska, gdyż przez niego mamy dostęp do Ojca, jedni i drudzy w jednym duchu. Tak więc nie jesteście już obcymi przybyszami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga. Stoicie na fundamencie apostołów i proroków. Jego kamieniem węgielnym jest Chrystus Jezus. W nim cała budowla, jako spójna całość, rośnie na święty przybytek w Panu. W nim również wy wspólnie się budujecie na mieszkanie Boga w duchu. Kolejny slajd. Apostoł Paweł używa dalej porównania, że zbudowani jesteśmy na jednym fundamencie Jezusa Chrystusa. Stajemy się więc budowlą. I to było też przełomowe twierdzenie na tamte czasy, dlatego że Żydzi mówili, jeśli chcesz być bliżej Boga i zobaczyć świątynię, to musisz iść specjalnie do Jerozolimy, do świątyni. Tymczasem Paweł mówi, że ważniejsza jest świątynia, którą budują ludzie. I ci ludzie to też my. My jesteśmy częścią Bożej świątyni, my, chrześcijanie. Kamieniem węgielnym jest Jezus Chrystus. I jest to możliwe dzięki osobie Ducha Świętego. Więc nie ważny jest fizyczny budynek, ale ludzie, którzy są oddani Jezusowi Chrystusowi. Ludzie, którzy chociaż pochodzą z różnych miejsc, z różnymi bagażami doświadczeń, poglądami, ci swoi i ci obcy, to to, co nas łączy, to to, że zaufaliśmy Jezusowi Chrystusowi i napełnieni zostaliśmy Duchem Świętym, bo Jezus jest tym, który z różniących się od siebie ludzi potrafi uczynić świątynię Boga. I kolejny slajd. Jeden z murów widoczny właśnie na tym slajdzie. To jest mur najbardziej znany w współczesnych naszych już czasach. To mur, który został postawiony w Izraelu i w strefie Gazy, na zachodnim brzegu, tuż za Jerozolimą. Betonowy, wysoki mur, który jest Poprzedzielany wieżyczkami wartowników, którzy strzegą granicy pomiędzy dwoma państwami. Rozdziela dwa skłócone narody. Dla jednych jest symbolem nacisku i prześladowania, a dla drugich ochroną przed atakami terrorystycznymi. Ten mur rozdziela narody, ale rozdziela też Kościół, Kościół Jezusa Chrystusa, bo po obu stronach muru mieszkają chrześcijanie, Żydzi i chrześcijanie, Palestyńczycy. Oni wierzą w Jezusa, a pomiędzy nimi jest mur. I oglądałam reportaż, gdzie dwóch pastorów się wypowiadało. Jeden pastor z Ramallah, 10 mil od Jerozolimy, prowadzi dom dla osieroconych palestyńskich dzieci. I pastor też baptystyczny w społeczności arabskiej. Każdy z nich żyje w obliczu ataków terrorystycznych, głodu, śmierci, lęku, strachu. Każdy z nich różni się od siebie nawzajem. Czasami się nawet spierają, nie zgadzają w różnych kwestiach, ale obaj postanowili, że zaangażują się w ideę ruchu pojednania. Zainicjowali wspólne spotkanie w Tyberiadzie, gdzie spotkali się Żydzi, Palestyńczycy, Arabowie i inne nacje i wspólnie modlili się i uwielbiali Boga. Modlili się też o zakończenie konfliktów pomiędzy narodami. Różni ludzie, chrześcijanie, zdecydowali się spotkać w cieniu krzyża, by w jedności oddać Bogu cześć i modlić się o siebie nawzajem. Mało tego, ci dwaj pastorzy podjęli również próbę wspólnego działania poprzez to, że Żyd i Arab wychodzili na ulicę i głosili Ewangelię, głosili Jezusa Chrystusa. I dziwne, słuchajcie, opowiadają o tym, że Araba słuchali Żydzi, a Żyda Arabowie. To w tamtej kulturze jest po prostu niemożliwe, a jednak dokonało się. Obaj pastorzy twierdzą, że jest siła po prostu w tym, że dwóch ludzi, którzy de facto są wrogami, jeśli chodzi o narody, postanowili nie budować murów między sobą, tylko stanęli ramię w ramię i zaczęli wspólnie pracować. Bo gdy pokłada się ufność w Bogu, to możliwe jest dogadanie się i współpraca nawet na Bliskim Wschodzie. W ekstremalnie trudnych warunkach nienawiści między narodami Kościół Jezusa Chrystusa, jeśli wpatrzony jest w krzyż i w osobę Jezusa Chrystusa, to zamiast budować mur niezgody, może budować wspólnotę.
I my, choć może się wydawać, że żyjemy w innym czasie, w innych okolicznościach, w innym kraju, i że nasza sytuacja właściwie nie jest tak dramatyczna, to my też warto, żebyśmy odnieśli, czy nie tworzymy swoje mury we własnym życiu. Poprzez konflikty, niedomówienia, różnice zdań i opinie, które wpływają na relacje między sobą negatywnie. Więc jeśli tak jest, że rozpoznamy, że tworzymy jakieś mury między sobą, to pamiętajmy, że jeśli my mamy właściwą tożsamość, tożsamość, która wynika z tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że wszyscy zależymy od tego samego Jezusa Chrystusa, Jego ofiary na krzyżu, że wszyscy jesteśmy częścią tego samego Boga, że wyznajemy wiarę w łaskę i to, co zrobił Jezus na krzyżu, to mamy szansę tworzyć wspólnotę i nie stawać po dwóch stronach muru. Mamy szansę być Kościołem połączonym ofiarą Jezusa Chrystusa, Kościołem ludzi, którzy nie są osobno, ale są razem. I to, co napisał Jacek Kaczmarski w pierwszym wydaniu Murów, niech będzie godne zapamiętania, bo tak naprawdę mury nie muszą dzielić, może raczej niech będą przestrogą przed masowymi ruchami, tak jak chciał Jacek Kaczmarski. A jest to możliwe, jeśli tworzyć będziemy Kościół scalony ofiarą Jezusa Chrystusa, bo taka społeczność zjednoczona przez Ducha Świętego łączy, a nie dzieli. Ostatni slajd. Bo to, co jest murem w obliczu Bożej miłości, przestaje mieć znaczenie. I dzisiaj chcę postawić przed każdym z Was wyzwanie, które składa się z dwóch kroków. Po pierwsze, zachęcam Was do tego, żebyście się pomodlili, żeby rozpoznać, jakie Wy mury tworzycie między sobą. Jeśli się okaże, że one są w Waszym życiu, to chcę Was zachęcić do tego, żebyście krok po kroku zaczęli ten mur rozkładać na czynniki pierwsze, czyli burzyć krok po kroku. Może się okazać, że bez muru jest dużo lepiej, dużo łatwiej w życiu.
Niż stojąc po dwóch przeciwnych barykadach muru. I z tym zadaniem chcę was zostawić, bo tak chciałam to powiedzieć. Niech to będzie zadanie dla was, żebyście próbowali być ludźmi i kościołem, który nie tworzy murów. Amen.